Witam wszystkich w ostatnim odcinku z unboxingu boxa z Ekstraklasy 2012/2013. Dzisiaj rozpracujemy sobie ostatnich 6 saszetek. Jak widać, box jest pusty. Czekają dwa następne, ale to innym razem. No, dla przypomnienia mogę Wam jeszcze tutaj pokazać, jakie karty można trafić. 280 kart w sumie. Polujemy oczywiście na mistrzów, których trafiliśmy w tym boksie już dwóch. Więc ciężko spodziewać się kolejnych, ale zobaczymy. Jedziemy. I mamy Wojo Ubiparipa z Lecha Poznań, Dawida Plizgę z Jagiellonii Białystok, Daniela Ljuboje Gwiazdę z Legii Warszawa, którego trafiliśmy oczywiście na mistrzu, Robert Demian, Podbeskidzie Bielsko-Biała, świetny napadzior, Rok Elsner, Śląsk Wrocław i pomocnik, pewnie ulubieniec oczywiście. No oczywiście to jest Przemek Kazimierczak ze Śląska Wrocław. Tak więc fajnie. Nasza kolejna nowość. Znaczy nowość w sensie, że tego ulubieńca nie mieliśmy jeszcze. Niech sobie tutaj z nami stoi. Ok, kolejna saszetka. Mamy Huberta Wołąkiewicza z Lecha Poznań. Nakoulmę z Górnika Zabrze Gwiazdę. Zawodnika z Pogoni Szczecin. Abwo, Zagłębie Lubin. Saganowski Legia oraz Adrian Sikora, Piast Gliwice. Nie wiem, czy pamiętacie tego zawodnika, on był chyba swego czasu królem strzelców, grał chyba w takiej drużynie Groclin Dyskobolia Grodzisk Wielkopolski, bodajże. Ja go jeszcze pamiętam. Fajny zawodnik.
Jedziemy z kolejną saszetką. I mamy na początek Rafała Murawskiego z Lecha Gwiazdę, Pawła Golańskiego z Korony Kielce, Radosława Bartosiewicza z Widzewa Łódź, Iwicza Iliew, Wisła Kraków, zawodnik Polonii Warszawa i zawodnik Jagiellonii Białystok. Także oprócz gwiazdy same bazóweczki. Jedziemy z kolejną saszetką. Na początek gwiazda Makuszewski z Jagiellonii Białystok, Nowosielski z GKS-u Bełchatów, Jasmin Buricz z Lecha Poznań, Rafał Grodzicki ze Śląska Wrocław, Nol z Pogoni Szczecin i obrońca jest to oczywiście ulubieniec fanów Michał Żewłakow. Także fajnie. Drugi ulubieniec w tej części. Zostały nam dwie saszetki, zobaczymy, czy jeszcze coś wpadnie specjalnego. I mamy tym razem Marcina Żewłakowa, gwiazdę z Korony Kielce, napastnika. Pawła Buzałę, również napastnika, gwiazdę z GKS-u Bełchatów. Macieja Małkowskiego z Zagłębia Lubin, później grał w Górniku Zabrze, obecnie GKS Bełchatów. Iwicza Wrdoliak, Legia Warszawa. Abes, Widzew Łódź. I na koniec Aleksander Kwiek, Górnik Zabrze. Ok. I ostatnia saszetka w tym boksie. Niestety. Zobaczymy, co tym razem się trafi. No, widzę, że już nic się nie trafi. I mamy tak, Mirosława Bożoka z GKS-u Bełchatów. Obecnie bodajże Górnik Łęczna.
Paweł Stano, Korona Kielce, Kirm, Wisła Kraków, Kotra, Polonia Warszawa, Okachi, Widzew Łódź i na koniec boksa mamy Marka Szyndrowskiego z Ruchu Chorzów. Tą bazówkę już widzieliśmy. Także super. Powiem Wam, że fajnie jest tak wracać właśnie do zawodników, którzy teraz grają w innych klubach i tak sobie poprzypominać starą edycję. Także trafiliśmy w tej części dwóch ulubieńców, Przemka Kaźmierczaka i Michałka Żewłakowa. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do następnych filmów. Pozdrowienia.